Zobaczyliśmy zdjęcie, zakochaliśmy się wszyscy i tak do nas trafiła.
Pracownicy Miejskiego Ośrodka Kultury w Nowej Rudzie postanowili uratować życie małego pieska, który miał trafić do schroniskowego boksu. Od poniedziałku pierwszego marca niewielkich rozmiarów suczka stała się pełnoprawnym członkiem ekipy MOK-u, a jej merdający ogon jest dowodem na to, że trafiła w dobre ręce.
Ten pomysł kiełkował z nas już tak naprawdę kilka lat. Mieliśmy przez krótki czas szczeniaczka w swoim ośrodku, który na szczęście bardzo szybko też znalazł dom. No i później kilka lat jakby dojrzewaliśmy do tej decyzji i teraz jakby takim nowym punktem zapalnym była akcja zbiórki karmy i rzeczy do schroniska. I to był też tak, kurczę, a może zrobimy coś więcej? A może weźmiemy psiaka, bo mamy naprawdę super warunki, mamy fajną zmianowość tutaj w pracy, możemy naprawdę dać temu psu miłość, tym bardziej, że wszyscy kochamy psy. No i tak od słowa do słowa dyrektor podjął tą ostateczną decyzję, że robimy to. Robimy, w końcu robimy, dojrzeliśmy do tego.
Jak wspominała Agata, kierowniczka działu artystycznego, rodził się już od paru lat, a wszystkie akcje, które tworzymy w tym ośrodku, które mają właśnie za zadanie wypracowanie szacunku do ludzi, do zwierząt, te wszystkie akcje, które wiążą się z akcjami charytatywnymi, z akcjami proekologicznymi, no, zafundowały to, że mamy tego psiaka, który będzie taką maskotką Ośrodka Kultury. Jednocześnie będziemy namawiać do dobrych postaw wszystkich tych, którzy mają jednostki takie jak nasza, żeby takie psiaki adoptować. Ten pies w tym momencie byłby zapewne w schronisku, jest w Ośrodku Kultury. Myślę, że za kilka dni już będzie tutaj bardzo mocno zaadoptowany i będzie cieszył wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Choć pierwsze dni są dla suczki stresujące, to już widać, że szybko odnajduje się w nowej rzeczywistości.
Wczoraj była mocno zestresowana, natomiast bardzo przyjacielsko nastawiona. Wszystkim dawała już buziaki w nos, także jest bardzo wiemy już teraz, że jest przyjacielskim pieskiem. No musimy jej dać jeszcze czas na to, żeby się troszkę wyluzowała, ale myślę, że kwestia tygodnia i że się przyzwyczai do nas.
Jak widać na załączonym obrazku raczej nie ma z tym problemu.
No nie ma, jest przytulaśna właśnie bardzo. Mam nadzieję, że się troszkę bardziej rozkręci. Została dzisiaj e, oficjalnie zaczipowana, czyli jest mieszkanką już naszego miasta. No i w, po wizycie weterynaryjnej na szczęście jest wszystko w porządku. Jest to zdrowiutki pies i czeka na pierwsze szczepienia.
Piesek przyjechał w dobrej kondycji, zdrowiusieńki, duży i śliczny, troszeczkę się boi. Stała się noworudzianką z dniem dzisiejszym, została zaczipowana i zostanie zarejestrowana w bazie Safe Animal.
Będziemy się tu opiekować nią wszyscy. Będzie mieszkała tutaj w tym oto biurze, czyli w dziale kulturalno-artystycznym, bo to będzie pies Kulturalno-artystyczny. Więc będzie nam towarzyszył w dniu codziennym, że tak powiem, ale również podczas wszelkich imprez. Nie tylko imprez na naszej scenie tutaj ośrodka, ale imprez plenerowych. Taki mamy zamiar. Chcemy, żeby była z nami wszędzie. Natomiast jeżeli chodzi o weekendy, prowadzimy kino, więc dalej będzie miała opiekę zapewnioną. W dni takie świąteczne czy też wakacje mamy ustalone dyżury, piesek będzie zabrany do różnych domów. Większość pracowników wyraziła na to zgodę i z chęcią będziemy się nią opiekować we własnych domach.
Ja to mam wrażenie, że wy się czasami będziecie kłócić o to, kto ma ją zabrać do domu.
Albo na spacery, naprawdę wspaniała pogoda, nadchodzi wiosna i myślę, że o smycz będziemy naprawdę walczyć.
Na Dolnym Śląsku łatwo znaleźć więcej przykładów, w których urzędnicy pokazali serce, ratując bezbronne zwierzęta, a jednym z nich jest prezydent Wrocławia Jacek Sutryk, który w swoim gabinecie ma kota Wrocka, porzuconego w dwa tysiące dziewiętnastym roku na dworcu P K S.
Pozdrawiam Nową Rudę i jej, jej mieszkańców i burmistrza. Po, po drugie, Ośrodkowi Kultury, no, gratuluję pomysłu i podejścia. Jak wiadomo, ja jestem kociarz, ale psy także lubię. Mówię, że jestem kociarz, bo sam na początku kadencji adoptowałem kota, który razem ze mną tutaj mieszka, pracuje we wrocławskim ratuszu. Myślę, że to jest po prostu dobre świadectwo, że to jest dawanie dobrego świadectwa, że to jest uwrażliwianie nas wszystkich na potrzeby zwierząt, a poza wszystkim, i to jest już moje osobiste doświadczenie, jeżeli wokół nas są zwierzęta, to i my zachowujemy się zupełnie inaczej, to znaczy po prostu lepiej.
No myślę, że to jest no, coś najwspanialszego, co możemy zrobić. Jeżeli Państwo posiadają naprawdę warunki takie bytowe dla zwierzęcia i mogą dać mu miłość, ciepło i e, opiekę, no to zachęcamy bardzo. Jeżeli my potrafimy to zrobić, e, to myślę, że każdy mógłby trochę chęci po prostu i dobrego serca i możemy naprawdę takiemu psiakowi zmienić świata. Mnóstwo takich psów na to czeka. Także zachęcam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ta nasza akcja pociągnie za sobą lawinę kolejnych.
Czasem, żeby naprawić świat, wystarczą małe gesty, które innym mogą odmienić życie.